Dzisiaj w miejscowości Bytyń w gminie Kaźmierz dokonaliśmy wmurowania kamienia węgielnego pod nową inwestycję koreańską AJU POLAND. Inwestycja ponad 65 milionów dolarów, 200 nowych miejsc pracy ucieszyła zarówno samorządowców, jak i mieszkańców tego rejonu.
Cieszymy się, że tak ważną inwestycję, jaką jest AJU POLAND, możemy rozliczać właśnie w ramach Polskiej Strefy Inwestycji Wielkopolska, która jest w Kostrzyńsko-Słubickiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej. Wspieramy inwestycje koreańskie, cieszymy się, że kapitał koreański lokuje tutaj w Wielkopolsce. To świetny teren dla inwestorów. Mamy tutaj grunty inwestycyjne, które są bardzo dobrze posieciowane. Mamy kadry przyszłości, zawody przyszłości, które wymagane są przy takich nowych technologiach, które będą miały zastosowanie w nowoczesnych zakładach produkcyjnych.